No przestań to sobie w końcu robić. Dlaczego to sobie robisz? Obiecujesz sobie, że zaczniesz się zdrowo odżywiać, a przynajmniej zredukujesz ilość cukru w twojej diecie. Obiecujesz sobie, że będziesz uprawiać sport 2-3 razy w tygodniu albo przynajmniej często spacerować. Obiecujesz sobie, że już nie będziesz zalegać na kanapie wieczorami, oglądać hurtem seriali, nie będziesz scrollować do północy telefonu, a i tak to robisz. Dlaczego siebie tak traktujesz? Wiesz, że pierwszą osobą, której powinnaś dotrzymywać słowa, jesteś ty sama? Jeśli ty nie będziesz miała w sobie energii, nie napełnisz się, nie będziesz miała sił ani do działania, do pracy, do budowania biznesu, do dobrej pracy na etacie, do zajmowania się twoimi dziećmi, twoją rodziną, twoimi zwierzętami. Wybór każdego dnia zależy od ciebie, co ty w siebie pakujesz mentalnie, ale także do swojego żołądka jelit. A jeśli chcesz energii już od samego rana, to ja zapraszam Cię do mojej najnowszej książki Poranek, przyjaciel, który zaprowadzi Cię do celu.